Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do naszego wspólnego czytania słowa, do przygotowania do modlitwy. Poprośmy o pomoc, o światło. Poprośmy Ojca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. <clears throat> Rozważamy <clears throat> we wtorek piątego lipca Ewangelię Świętego Mateusza, rozdział dziewiąty, od wiersza trzydziestego drugiego do trzydziestego ósmego. Przyprowadzono do Jezusa opętanego niemowę. Po wyrzuceniu złego ducha niemy odzyskał mowę, a tłumy pełne podziwu wołały: jeszcze się nigdy nic podobnego nie pojawiło w Izraelu. Lecz faryzeusze mówili: wyrzuca złe duchy mocą ich przywódcy. Tak Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski, nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszystkie choroby i wszystkie słabości. A widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Życie i działalność Pana Jezusa spotyka się z różnymi reakcjami. Wśród tych, którzy są chorzy, cierpiący, rodzi się nadzieja, entuzjazm, szukają Jezusa, chcą Go słuchać, chcą otrzymać łaskę, ale są też ci, którzy wobec znaków, cudów, uzdrowień, uwolnień reagują nerwowo, reagują niespokojnie, reagują surowo. Oceniają Jezusa, że On sam jest opętany, że ten demon, zły duch, który jego opętał, jest większy od innych i dlatego właśnie te mniejsze jakby złe duchy wychodzą.
Uderza mnie wolność Jezusa, który nawet nie, święty Mateusz nie zapisał, żeby Jezus podejmował polemikę z faryzeuszami. Pisze nam o tym święty Marek, ale, je, ale u Mateusza nie. Jezus czyni to, co do Niego należy. To sumarium powtarza się także przed kazaniem na górze. Więc to zdanie, co Jezus czyni? Obchodzi wszystkie miasta i wioski, naucza w synagogach, głosi Ewangelię, o królestwie leczy wszystkie choroby, wszystkie słabości. Jezus robi swoje, robi to, co do Niego należy, a tych, którzy sprzeciwiają Mu się, zostawia. Tych, którzy odrzucają Jego słowo. Pamiętamy, że to nazywanie zła, nazywanie dobra złem jest określone właśnie jako grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Te serca są tak zamknięte, że w spotkaniu z dobrą nowiną nie otrzymują żadnej korzyści. Bardzo mocny jest ten obraz i piękny, piękny to ta wolność Jezusa, a mocny to to zostawianie tych, którzy są zamknięci na Jezusa. Nie łamie ich wolności, nie odbiera jej. I drugi obraz, który chciałbym wam zaproponować do modlitwy, to obraz poruszenia, które Jezus przeżywa. Lituje się nad tłumami. Kiedy widział tłumy, litował się nad nimi, bo byli bez pomocy, bez pasterza, jak owce. Litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni jak owce nie mające pasterza. Właśnie tam, gdzie pasterze, gdzie osoby, które są autorytetami, nauczycielami, skupiają się na walce z Jezusem, tam pozostawiają bez opieki, bez odpowiedniej troski tych, którzy są im powierzeni. Nie robią tego, co do nich należy. Skutek jest opłakany, opłakany dla nich, opłakany dla, dla tych owiec, które są im powierzone. Mało jest robotników. Pomyślmy o sytuacjach, w których życie wspólnoty, życie Kościoła, życie wspólnoty parafialnej czy zakonnej, rodzinnej trapią konflikty, jakieś rywalizacje, walka ze sobą, walka o jakieś funkcje, urzędy, o znaczenie.
Cierpią na tym także inni. Cierpi nasze serce, bo przestajemy wpatrywać się i słuchać Jezusa, wpatrywać się w Niego, ale cierpią też ci, których mamy strzec, którym mamy pomagać. Cierpią ci, którzy pozostają już zupełnie bez pomocy. Potrzebni robotnicy, nie tylko ci, którzy mają jakieś tytuły, funkcje, ale ci, którzy chcą pracować, ci, którzy chcą się troszczyć, którym zależy na owcach, którzy przejęli z serca Jezusa właśnie tą wrażliwość, troskę. Prośmy za tych, którzy są pasterzami. Prośmy o to, by ich serce było nieustannie poruszane. Proście za nas księży, za duszpasterzy, za tych, którzy są w jakiejkolwiek roli odpowiedzialności, administracji, posługi, za, za biskupów, za papieża, by serce nas, pasterzy, było poruszane, zapalone właśnie tą troską Jezusa, tą litością, tą wrażliwością na tych, którzy potrzebują dzisiaj opieki, bo są znękani i porzuceni, bo, bo tej opieki nie mają, bo zginęli z pola widzenia, bo przestali być poszukiwani. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.